Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i witam was w raczej krótszym odcinku Wiza, który jest związany z tym, że mamy święta, więc korzystając z okazji, wszystkiego dobrego w te święta, wesołych, wesołych świąt, radosnych wraz z rodziną spędzonych, albo przynajmniej z tymi, których za rodzinę uważacie, żeby święta minęły wam przyjemnie, spokojnie, bez dram przy stole, mówi ten, który zazwyczaj tuż trochę jednych, tuż trochę drugich. Wejdźcie na politykę, tak, zacznij, tak, daj się popcorn! I siedzę sobie, gram na telefonie, nie, więc ja jestem tą wredotą, która przy stole siedzi, kto by się spodziewał czegoś innego, no ja nie wiem. Nie, nie, wam życzę spokojnych, bez jakichś tych. Pamiętajcie, że to wszystko są bzdury, nie mają większego znaczenia. Najważniejsze jest, żebyście byli zdrowi i zadowoleni z życia, najedzeni i spokojni, więc tego wam życzę, fajnych prezentów, żeby było wypaśnie, ale zdrowia, przede wszystkim zdrowia, bo to z wiekiem się okazuje coraz ważniejsze, powiedział zakatarzony Wizzu. Wszystkiego dobrego w te święta, żeby było ciepło tutaj w serduszku, ale może biało za oknem byłoby bardzo fajnie i żebyście mieli stół uginający się od przepysznych potraw, których tak bym spróbował od każdego troszeczkę. Właśnie, napiszcie mi, jakie są wasze ulubione świąteczne potrawy, bo dla mnie to jest barszcz z uszkami i nic więcej na święta nie potrzebuję. Absolutnie nic więcej na święta nie potrzebuję niż barszcz z uszkami. To znaczy, zawsze jest jeszcze kilka rodzajów pierogów, więc to też mnie mega bawi, mega cieszy, ale tyle uszek, ile jestem w stanie z barszczem wrąbać, to jest moje. No i jeszcze rodzicielka robi sałatkę grzybową, fantastyczną. Nie wiem, czy w tym roku będzie, nie wiem, czy grzyby zdobyliśmy odpowiedni rodzaj. No ale to jest ta druga rzecz, która ten, więc twoja ulubiona potrawa poproszę na dole w komentarzu. A my w sumie lecimy dalej, bo tutaj podziało się parę rzeczy, które chciałbym wspomnieć, ale niekoniecznie będziemy je oglądali razem. Znaczy się dzisiaj na przykład na rano powinien był polecieć odcinek z WW. Odcinek, który jest ni mniej, ni więcej tylko podsumowaniem, wyłączę sobie dźwięk, podsumowaniem trailera jednego, drugiego czy trzeciego, a tutaj wjeżdża Sunset Animated Short z Tupakiem. A nie nabijamy się, bo przyjdzie nam jakiś jeden koleś i strzeli na scenę. Dobra, nie nabijajmy się z tego, więc animowane jest to spoko. Jestem jak najbardziej na tak, trwa 10 minut, więc nie będziemy lecieli z tym po całości i analizowali klatka po klatce, ani żadnych bonusów, ani nawet nie obejrzymy razem. Zostawiam wam po prostu linka, jeżeli jesteście zainteresowani, a powinniście być, to wbijcie zobaczyć, jakie są motywacje Mawujki. O Mawujce może porozmawiamy, ale nie dzisiaj i w nadchodzących dniach się troszeczkę na ten temat pojawi, jaki jest odbiór i jaki jest rozrzut między tym, co HoYo chciałby nam sprzedać, a jaki jest odbiór tej postaci konkretnie, bo tutaj się coraz bardziej to rozjeżdża, jak na motorze i na koniu w dwie różne strony, więc tak, ale podoba mi się, że było jakby oryginalne party, jakieś 4 osoby, które z Mawujką biegały, więc jest ten cały team, jest Tupac, jest Menilek, a tej dwójki z imienia oczywiście nie zapamiętałem, no ale to tam ten Bayer i jest jakby party, do którego dołącza jako piąta Mawujka i są te fajne zagrania razem, więc bardzo mi się podoba, jak to jest z perspektywy <laughs> gameplayowej przedstawione w trailerze, tak jakby to było częścią uniwersum świata. No i dajcie znać ogólnie, co myślicie o tym trailerze, bo dla mnie szczególnie druga połowa to jest wieża Stephena Kinga przetłumaczona na język Genshina, przetłumaczona na Teyvat jako takie. Więc wow!
Nie, podoba mi się fajny patent, nie do końca mnie to przekonuje z niektórych wiadomych względów, ale ogólnie daje radę. To znaczy w ogóle to wygląda, jakby on był nie wiadomo jak bardzo gigantyczny w porównaniu do reszty. <laughs> Czad, ale Tupak jest spory. Tupak jest naprawdę wielki. Coś tu powinienem dodać? Nie, wasze wrażenia może z tego Sunseta całego, bo mi się trailerek podoba i chciałbym takich filmowych rzeczy więcej. W ogóle chciałbym ten serial z Genshina, żeby się pojawił. W idealnym świecie to mielibyśmy go już w tym roku albo w minionym roku i robiłoby to furorę. Wygląda na to, że w ogóle nie dostaniemy w tej formie, co myśleliśmy, że dostaniemy i co były liki, że powinniśmy dostać, więc to jest najlepsze, na co możemy liczyć i to jest to, co możemy teraz chcieć, więc ja. Twoja opinia, twoje wrażenia w komentarzu, a ja przeskakuję do klasycznego podsłuchiwania terapii rodzinnej, <laughs> więc uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc zacznijmy od tego ludziska, że jak macie ten obrazek przedstawiający wszystkie postacie, które będą przez najbliższe pół roku i tak dalej, i tak dalej, tu ludzie spekulują, kto może być kto, kto na którą aktualizację do tego i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie to otworzyłem na drugim ekranie, żeby widzieć, co tam ludzie porobili i są różne teorie, które to miałyby być postacie i wszyscy się zgadzają do <laughs> pierwszych sześciu z tych siedmiu, które są, no bo rozgryźliśmy w ekspresowym tempie. No Iansan trudno nie poznać, Dahlia, jeżeli ktoś siedzi w likach, to od razu poznał, kto to jest. Ifa, no to też wiadomo, Skirk była łatwa do rozgryzienia i Mizuki również, bo to jest jedyna postać z japońskim vibe'em, a do tego wiemy, kto się zbliża, więc tu było ustawione. Varesa, metodą eliminacji i kombinacji doszliśmy do tego, kto to jest, więc zostaje nam ostatnia postać i niektórzy spekulowali, że to może być Gothka, więc teraz leci informacja, że to nie jest na bank Gothka. Co do Gotki, dzisiaj będzie ten odcinek, ale to na bank nie jest Gothka, to nie jest żadna z postaci, o których słyszeliśmy, bo jej nazwa kodowa najprawdopodobniej jeszcze nie wyciekła, więc jest to ktoś bonus, kogo nie mieliśmy, kto bardzo możliwe, że gdzieś się tam przewinął, z nazwy poleciało, ale z testów, z beta testów nie wyciekła nazwa kodowa tej postaci i też, z tego co rozumiem, niekoniecznie wyciekły numerki tej postaci, więc z tej perspektywy mamy jedną postać, której nawet krainy nie jesteśmy w stanie ogarnąć, bo tutaj też poleciała informacja, że to jest coś ciekawego, co HoYo tutaj bonus zrobił, więc nie wiem, może to będzie pierwsza postać ze Szneznai, jak niektórzy spekulują faktycznie, a może to jest ktoś z Liyue, kumpela Xiangling i wiecie, kolejna kucharka jakiś ten, bo ja tutaj widzę tą włócznię, którą ona ma, ale najprawdopodobniej to jest chuda łapka trzymająca ten nóż faktycznie i ten ogon, który ma, bardzo mocno wpisuje się w rzeczy, które są z Natlanu, bo mamy kilka postaci faktycznie z ogonami, ale mamy też postacie z dekoracjami, które wyglądają jak jakieś ogony i tego typu rzeczy. Ten ogon jest wizualnie inny, ten ogon przypomina bardziej coś od jakiegoś diablika albo coś mechanicznego poskładanego. Niektórzy tutaj spekulują, że to może być Kolumbina, ale też poleciała informacja, że Wizzu, jeżeli chodzi o Kolumbinę, to nie, ona bardziej przypomina to, co było na Pokazanych oficjalnie artach i rzeczach od tej strony, więc Columbina to raczej nie jest. No to tutaj zaskok, no bo skończyły nam się opcje, nie wiemy dalej, kto to jest, kilka dni grzebania, informacja poleciała taka, że nie, to jest postać, której nazwa kodowa na chwilę obecną najprawdopodobniej jeszcze nie wyciekła, chyba że HoYo zrobiło jakieś fikumiku i jest inny model do kogoś, kogo kojarzymy, ale jest wykluczany ze względu na to, że wiemy, jaki powinien być model, a oni zmienili model, więc to jest druga opcja, która jest porównywalna. Co do Columbiny jeszcze jedna rzecz tutaj jest do zaznaczenia, że to nie powinna być ona ze względu na to, że to są postacie, które zostały przedstawione na najbliższe pół roku, tak plus minus, plus minus oczywiście rozjazdy być mogą, co oznacza, że powinny wszystkie wyjść przed albo do aktualizacji łącznie 6.0, przy czym zakładając, że nie będzie przesunięć aktualizacji, znaczy się, że nie będzie mniejszej ilości aktualizacji niż będzie, a ta plotka szaleje dalej. Podkreślam, to jest plotka, nie mamy potwierdzenia, że mieliby zmniejszyć ilość aktualizacji, ale to szaleje bardzo, bardzo, bardzo mocno, więc jeżeli będzie mniejsza ilość aktualizacji, to równie dobrze mogła to by być Columbina, chociaż z informacji, które tak jakby są rzucane, że to powinno być prawdopodobne, aczkolwiek nie mamy tego potwierdzonego, to wygląda tak, jakby Columbina miała być tą zamykającą rząd aktualizacji mocną postacią, co oznacza, że tak jak wcześniej myśleliśmy o Kapitanom, na przykład w rzędzie 5. Coś będzie tą ostatnią postacią, która wejdzie, tak jak Arle w poprzednim rzędzie aktualizacji zamknie, będzie tą największą ostatnią mocną postacią, a potem będą popierdółki aż do wakacyjnego eventu i tymczasowej może zony, zobaczymy, jak będzie, i przeskakujemy do kolejnej zony i będą kolejne rzeczy, to tam były spekulacje, że Columbina miałaby być tą dużą, która zamyka cały rząd aktualizacji, co nam się średnio zgadza, bo mamy całą masę fatujców, których powinniśmy dostać i różnych innych chojraków jak Warka, którzy gdzieś pomieścić się muszą, nie? Więc informacja, że Columbina jest tą mocną power postacią zamykającą rząd aktualizacji, moim zdaniem, znaczy, no to cały czas się powtarzało, nie? Ale to jest pozostałość po tym, że ona była spekulowana na Fontaine w tej roli, a potem na Natlan w tej roli. A teraz jest spekulowana na <laughs> Nordkraj i okolice w tej roli, więc zobaczymy, zobaczymy. Przeskoczmy do Gotki całkiem. Niestety nie mogę wam tutaj tego wkleić, co dla mnie jest hiper mega zabawne, bo to jest pierwsza postać z Fontaine, która w ogóle wyciekła i do tej pory jej nie mamy, ale mamy ze dwie różne wersje koncept artów, które się przewinęły. Będziemy gadali o tym późniejszym, czyli tym, który wszyscy znają, ten z tego wielkiego, wielkiego wycieku. Więc pierwsza rzecz, to o czym gadaliśmy przed chwilą, ta ostatnia postać to bankowo nie jest Gothka. To nie może być Gothka z żadnej ze stron. Więc jeżeli chodzi o Gotkę, to ostatnio były liki, że ona jest na różnych testach. Wcześniej była, to jakby akurat od moich było dzwonione i z kilku różnych innych źródeł też to się potwierdzało, że Gothka była testowana jako postać czterogwiazdkowa Beast and Double do Arle. Żeby wyciągnąć 150% z Harlekina potrzebna była Gothka, tak samo jak na przykład potrzebujecie Kujo Sarę, żeby wyciągnąć więcej z Raidenki i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, ta desygnowana czwóreczka, która ma się tam pojawić, żeby razem współgrało i współpracowało, to nieźle. Więc to były wczesne informacje. Potem to się zmieniło, żywioły się zmieniały, kombinacje się zmieniały, łańcuchy, nie łańcuchy, różne rzeczy, które słyszeliśmy na temat Harlekina i się z Arle nie sprawdziły. Bardzo możliwe, że Zostały przesunięte do Gotki, żeby razem zrobić tą współpracę, a potem Gothka została całkowicie rozbita i zmieniona. Te informacje, które teraz poleciały na temat Gotki, są takie, że ekipa, która to wygrzebuje, czyli ludzie od Blend na Ja, twierdzą, że nie wiadomo, co się z nią stało, że nie ma jej na żadnych testach, nie ma jakby informacji, co się podziało z tym modelem, bo model był gotowy, był wyanimowany, nawet animacje walki, wszystkie rzeczy, to była praktycznie skończona postać, jeżeli chodzi o model i animację, i jeżeli chodzi o cyferki niekoniecznie, przy czym weźcie pod uwagę, że zaczęli ją zmieniać, więc mieli gotową postać i wyciągnęli cały gameplay z niej, zaczęli dodawać tam inne rzeczy, kombinować, więc to im się rozsypało. Co z tego, że mają model i animację, jak ta postać ma robić coś innego, więc muszą zrobić nowe animacje, ale dobra, nieważne. I tak nie były one dopieszczone na maksa, wiecie, nie ma partikli, tych wszystkich detali, jada, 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 jada. Ich informacja od ekipy Blend na Ja jest taka, że nie wiedzą, co się dalej podziało z tym modelem, z tą postacią. Była do Fontaine, była w trakcie Fontaine, było zakładane, że wyjdzie pod koniec Fontaine i nie wyszła. Druga informacja jest taka, że przy jej koncept arcie jest notatka, że potrzebuje operacji powiększania krągłości, nazwijmy to w ten sposób. Znaczy się, że mają ją zmienić i nie wiem, czy to jest informacja przed zrobieniem modelu, czy po tym, co ja dostawałem. Więc z tej perspektywy to mi się ta postać podoba właśnie taka, jak jest, jaka wyciekała. Jeżeli mają ją zrobić na kolejny, na tą samą nutę, nie? Na jedno kopyto, to mi się prywatnie nie będzie podobało, bo lubię, jak jest rozróżnienie między postaciami. Tak samo jak broniłem Rosarii, że nie powinni Rosarii nerfić, bo to jest postać dla konkretnego typu odbiorcy i oni to lubią i oni tego chcą, więc powinni im to zostawić, a nie robić to na jedno kopyto do tego, co cenzor każe, że wszyscy mają lubić to samo. Tak samo w tą stronę twierdzę, że też nie powinno to być zmieniane. Wręcz to uderza w moją mańkę, więc to nie powinno być dla mnie ruszane. No ale taka informacja jest tutaj zapisana i ja tego nie słyszałem. Jeżeli chodzi o to drugie, że nie wiadomo, co się podziało, to to samo słyszeliście od moich, nie? To jest dokładnie ta sama informacja, tylko od innego źródła, czyli moi to mówili miesiące temu, kiedy gadaliśmy o tej postaci, teraz Blend na Jalix rzucają dokładnie to samo na tą samą nutę, plus bonus jedną informacją, której moi nie mieli. Jeżeli chodzi o tą notatkę, to mamy jeszcze jedną taką notatkę do innego koncept arta, no to to akurat wyciągniemy za momencik, ale w temacie Gotki ostatnie informacje były takie, że może nie być już z Fontaine, może być z innej zony, więc tutaj zamieszanie jest. Nie wiem, czy by ją zrobili z Natlanu, nie wiem, czy ona pasuje do tego Natlanu, w ogóle mi nie pasuje, ale zobaczymy. Zobaczymy, różne ploty szaleją, różne informacje są, nie jestem do końca przekonany, co tutaj jest prawdą, więc przeskoczmy do drugiej postaci, która robi duże rundki, ludzie się mocno hypują, czyli Deacon Dahlia. Jeżeli chodzi o Deacona Dahlię, to z nim było zamieszanie, bo on był testowany na różnych modelach, zarówno na modelu wieśniaczki, jak i wieśniaka, takim bardziej tym mniejszym nastolatkowym, to znaczy takim bardziej chłopięcym, ale jako że był testowany na modelu żeńskim, to ludzie na początku interpretowali, że to jest postać żeńska, bo mam w notatkach prawdopodobnie postać żeńska, na testach był na modelu nastolatka, bardzo sus, potem był na modelu żeńskim, a z informacją, że jest M, że jest Że jest chłopakiem, nie? Więc tutaj było zamieszanie przy testach, albo ktoś sczytując te informacje, rzucając w naszym kierunku, pomylił się i źle zaznaczył. To też jest opcja możliwa, tylko no, daję wam znać, bo nie często taka sytuacja się zdarza, więc mam to w głowie zakodowane. Nie ma wizji w plikach, jest placeholder, jaki ma main character na początku gry, czyli brak, czyli to szare, to jest z pierwszego wycieku, ale robi freezy, więc pewnie albo Hydro, albo Cryo, bo jest używany do tych testów. Informacja z późniejszego leaka jest taka, że gameplayowo to jest reverse chopek, jest Cryo, nie Hydro na tamtym teście. Dziwny crowd control, Cryo crowd control, support buffer. Wygląda jak pięciogwiazdkowy support pod Rosarię, co było mega dziwne. Nie ma broni na testach, ale jest podlinkowana broń z Dragon Spine, więc to jest albo Claymore, albo Catalyst, ewentualnie to może być ta głupia włócznia, która była z Dragon Spine'a, ale była podlinkowana broń z, to znaczy udało się wyłapać, że set jest ten Dragon Spine'owy, bo tam jest Claymore, tam jest Catalyst, ten czerwony, taki czarno-czerwony wiszący i włócznia, nic innego Dragon Spine'owego nie ma, jeżeli dobrze pamiętam, więc to jest wszystko, co poszło na temat tego gościa. Oczywiście bardzo dużo mogło się od tamtego czasu zmienić, więc teraz przejdźmy do świeżych leaków, te, które teraz jakby zostały rzucone. Dalej ma heterochromię, bo on ma różne kolory oczu i jedno tam miał momencik. Jedno oko jest szare, jak dobrze pamiętam, i lewe na ekranie, czyli jego prawe tak jakby, a gdzie to jest? A drugie oko jest tak jakby fioletowe, różowawe, czy coś tak samo jak ma różowe włosy, ma tą czapę oczywiście z tymi takimi cuśkami do góry, klamrami, które wyglądają trochę jak uszy na tym i tutaj dodatkowo poleciała informacja, że przy starym concept arcie było Check twice after Venti, przynajmniej tak zostało przetłumaczone na angielski, rzucone w moim kierunku. I jeżeli chodzi o Ventiego, to była ta drama na samym początku, że sporo osób myślało, że Venti jest na modelu żeńskim. Venti, jak wiecie, jest bytem, który jako taki nie posiada płci, który ewoluował, został archonem i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest duże zamieszanie, ale Venti jest na modelu chłopięcym i jako taki jest bardzo problematyczny dla chińskiego cenzora i oto były spore dramy na samym początku w Genshinie i oto były jatki, szarpanie się i na to się nałożyła warstwa zachodniej ideologii, jak to ludzie na Twitterze, Xie czy teraz Blue Sky interpretowali i były całe wojenki Ventiego, a Chińczycy mieli na to wywalone i to wywalone bardzo. Więc pamiętając tamten temat, patrząc na Deacona Dahlię, informacja sprawdźmy, co robimy dwukrotnie po tym, co się działo z Ventim, ma całkowicie inne znaczenie, nie? Więc to jest tyle, co ja dla was mam. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Wygrzebałem dzisiaj dla was bardziej dziwne koncept artowe i poboczne rzeczy. Zobaczymy, co z tego okaże się prawdą. Pamiętajcie, że trwa konkurs Świąteczna Impreza od Foki. Zapraszam do wspólnej zabawy. Trzeba zaprojektować strój świąteczny albo noworoczny może być. Dzisiejsza miastóweczka została podesłana przez Kiku MiaKaori. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie. Dziękuję za wysyłanie tak cudnych miejsc. Zasłonił mnie, zasłonił mnie. Przeszkadza nam w naszej terapii rodzinnej. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do dzisiaj, to dziś powinien być dzień 23. Nie, dziś powinien być dzień 24, <laughs> że <laughs> Wigilia, come on! I w Honkaiu Star Railu dnia 24 jest waluta. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, to powinno być to 3 dni. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome. I arcy dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher awesome. Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeśli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech Boże RNG wam sprzyja. Miłego, do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Powinienem puścić w tle jakąś świąteczną muzyczkę, żeby coś tam plumkało, ale nie, bo YouTube się pewnie wtedy przyczepi, a nie mam żadnej takiej, której mogę użyć bez ograniczeń.